Śpiewnik kościelny księdza Jana Siedleckiego, najnowsze wydanie z 2015 roku. Kilka moich takich spostrzeżeń przy pierwszym kontakcie ze śpiewnikiem. Przyznam, że z niecierpliwością wyczekiwałem na wydanie tego śpiewnika, ponieważ wydania Siedleckiego po roku bodajże 93 pozostawiały wiele do życzenia. Pojawiały się dziwne zmiany w ilości zwrotek, zmiany w tekście, których uzasadnienia bardzo trudno było się doszukać. Więc liczyłem na to, że najnowsze wydanie śpiewnika wreszcie uporządkuje sprawę zwrotek pieśni i wreszcie sprawi, że będziemy mieli w miarę uniwersalny śpiewnik, z którego można skorzystać w każdej części Polski, w której się znajdziemy. Będzie miał bardzo bogaty repertuar, będzie wiele zwrotek, które będzie można łatwo wykorzystać podczas liturgii, dopasowując je do antyfon czy czytań mszalnych. I rzeczywiście na pierwszy rzut oka śpiewnik robi wrażenie imponujące. Gruba pozycja, wyposażona w 5 zakładek. Wydaje się, że solidnie i dobrze wydana. Cena bodajże coś koło 80 zł. No również może sugerować, że pozycja jest warta uwagi i warto w taki śpiewnik się zaopatrzyć. Zamówiłem śpiewnik, otrzymałem, no i niestety czar bardzo szybko prysł. Śpiewnik ma oczywiście swoje plusy, ale ma też i minusy. Ja bym chciał króciutko zwrócić uwagę i na jedne, i na drugie elementy. Pod filmem znajdą Państwo na mojej stronie coś więcej na temat mojej opinii o tym śpiewniku. Już teraz powiem, że mając wydanie bardzo zniszczone, wysłużone, ale moim zdaniem najlepsze, ja mam z roku 94, wydanie 39. Moim zdaniem jest najlepsze i osobiście z tego nadal będę korzystał. Nowy pozostanie w moich zbiorach jako kolejne wydanie śpiewnika księdza Siedleckiego, a zbieram je od początku XIX wieku, mam praktycznie wszystkie wydania, dlatego też zainwestowałem w ten śpiewnik i zamówiłem go. Jednak nie będę z niego korzystał podczas mszy świętych.
Może nie wiem, z przyzwyczajenia do starego, ale wydaje mi się, że stary jest bardziej przydatny podczas liturgii niż nowe wydanie. Wiele pieśni, które pojawiły się jako nowe w tym śpiewniku, bardzo łatwo można odszukać w internecie czy w innych śpiewnikach. Nie ma tutaj czegoś jakoś nadzwyczajnego, co zobaczyłem po raz pierwszy, czego nie mogłem odnaleźć, czy jak mówię, w internecie, czy w innych śpiewnikach. Jedna rzecz na plus dla tego śpiewnika to pieśń do świętego Ojca Pio z Pietrelciny. Gram w parafii pod wezwaniem świętego Ojca Pio. Nie znałem tej pieśni, więc tym śpiewnik mnie bardzo zaskoczył. Zacznijmy może od plusów. Plusem śpiewnika dla mnie, i to ogromnym plusem, jest przełamanie tendencji drukowania serdecznej matki uparcie ze wszystkimi zwrotkami. Redakcja usunęła zwrotkę rozpoczynającą się od słów zasłużyliśmy, to prawda, przez złości, a kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy kto się do matki uciecze. Jakby nie tłumaczyć teologicznie zwrotki z rozgniewanym ojcem i miłosierną matką, jedno skojarzenie było niezmierne. Matka jest miłosierna, ojciec jest wściekły, zły, Maryja może nas uchronić przed gniewem Boga. Nie o to chodzi. Na szczęście ta zwrotka została usunięta i pieśń moim zdaniem niczym nie straciła na swojej wartości, a może być nadal używana w liturgii bez kontrowersyjnego tekstu, który jest opacznie rozumiany. Kolejna teologiczna rzecz, powiedzmy, to w pieśni Serce Twe Jezu miłością goreje zrezygnowano wreszcie z naszych serc zimnych jak lód, których nawet męka Chrystusa nie jest w stanie skruszyć. Zastosowano w tej pieśni pytanie, a nasze serca zimne jak lód, czy próżny dla nich Twej męki trud? Wydaje mi się, że jest to jedno z lepszych rozwiązań. Osobiście stosuję inny tekst, a nasze serca zimne jak lód, który roztapia Twej męki trud. Na pewno zrezygnowanie z tradycyjnego brzmienia tej pieśni jest ogromnym plusem, który również pojawił się tutaj w tym nowym wydaniu śpiewnika siedleckiego. Usunięto również pieśń o Józefie Uwielbiony, która również ma bardzo nieteologiczny tekst. Pieśń może pojawiająca się w śpiewnikach od dziesiątek lat, ale niekoniecznie nadająca się do użycia podczas liturgii, więc cieszę się również z tego, że autorzy, redaktorzy śpiewnika usunęli pieśń do świętego Józefa z tekstem o Józefie Uwielbiony.
Plusem tego śpiewnika jest również to, że nadal stosuje się podział i Adwentu, i Wielkiego Postu. Natomiast w Wielkim Poście nie do końca zgadzam się z umieszczeniem pieśni Boże w dobroci nigdy nie przebrany. Tak, Boże w dobroci nigdy nie przebrany. Oczywiście pieśń ma charakter pokutny, ale nie kojarzyłbym ją z pierwszą częścią tylko i wyłącznie Wielkiego Postu. Oczywiście tam również się nadaje, ale jako przygodna pieśń również moim zdaniem powinna pozostać. Jest to pieśń, którą można używać w ciągu całego roku liturgicznego, więc niekonieczne jest jakoś stygmatyzowanie jej tylko jednym okresem. Osobiście w ogóle jestem przeciwnikiem jakiegoś ścisłego podziału pieśni na kategorie, ponieważ jak wiemy, dobierając pieśni korzystamy z antyfon, z czytań, z modlitw mszalnych i szukamy odpowiedniego śpiewu. Więc jeśli ten śpiew odpowiada treści mszy świętej, no to trudno nazwać go, że odpowiada treści mszy świętej, a jest w Wielkim Poście, jesteśmy w okresie zwykłym i nie możemy go użyć w liturgii. Uważam, że jak najbardziej powinniśmy dobierać pieśń, śpiew do treści antyfon, czytań mszalnych. Kolejne aspekty tego śpiewnika to już bardziej in minus. Dziwi mnie fakt usunięcia pieśni Urząd Zbawienia z pieśni na Adwent. Dziwi mnie zmiana tekstów pieśni Archanioł Boży Gabriel. Posłan do Panny Maryi, było Maryjej w poprzednim wydaniu. Zdrowaś Panno, łaski pełna. No nie wiem, czemu mają służyć te zabiegi, czy to są typowo kosmetyczne, czy stylistyczne sprawy. Nie jestem polonistą, nie znam się na tym. Ale kiedy otworzymy sobie śpiewnik na Zdrowaś bądź Maryja, niebieska lilia, nadal tekst brzmi jak brzmiał. Nie zmieniono na Zdrowaś bądź Maryjo, niebieska lilio. Na przykład Zdrowaś Maryja Boga Rodzico zmieniono na Zdrowaś Maryjo Boga Rodzico. Więc bardzo trudno pojąć mi niektóre zabiegi stylistyczne. Wydaje mi się, że pracowało przy śpiewniku wielu redaktorów i każdy miał jakiś swój własny klucz, dzięki któremu teksty były poprawiane. Nie do końca mi się to podoba. Jak już mówiłem, pozostaję wiernym śpiewnikowi z 94 roku i tekst Archanioł Boży Gabriel będę wykorzystywał również z tamtego śpiewnika. Kolejną niepokojącą rzeczą jest usuwanie zwrotek, które nie mają błędów teologicznych, nie mają jakichś błędów językowych. I takim przykładem jest pieśń Rzućmy się wszyscy społem. Z bodajże 8 zwrotek pozostało 4.
Czyli teraz mam śpiewnik z nutami i potrzebuję na procesję Bożego Ciała kolejną książkę z tekstem, żeby zaśpiewać Rzućmy się wszyscy społem. Ponieważ autor, redaktor postanowił usunąć nam kilka zwrotek, czego do końca też nie jestem w stanie pojąć. I takich przypadków znajdą Państwo wiele w tym śpiewniku. Czekałem, szczerze mówiąc, na śpiewnik, z którym pójdę do kościoła, mając gdzieś tam harmonizację w innym opracowaniu oczywiście, czy też w głowie, a ten śpiewnik będzie taką bazą tekstów. No niestety przeliczyłem się. Mam kompendium melodii, teraz potrzebuję do tego jeszcze aneksu z tekstami do wielu pieśni, ponieważ osobiście korzystam z zwrotek bardzo odległych od pierwszej, to często, kiedy zwrotka odpowiada antyfonie, no to dlaczego nie użyć zwrotki na przykład dziewiątej? Po to te zwrotki powstały, żeby je używać. No nie widzę sensu też usuwania ich ze śpiewnika, ponieważ wiele zwrotek dalszych pieśni może lepiej treścią odpowiadać danemu wspomnieniu, danej celebracji liturgicznej niż na przykład pierwsza i druga zwrotka danego śpiewu. Więc dużym minusem dla mnie jest usuwanie zwrotek pieśni, które nie mają w sobie żadnych błędów teologicznych, a są po prostu usunięte, nie wiadomo w jakim kluczu zostały usuwane, dlaczego akurat te, a nie inne. Jeszcze zerkam sobie na kartkę, czy coś tutaj jeszcze wynotowałem, ale już chyba z takich bieżących rzeczy to tyle. O, jeszcze przychodzi mi do głowy pieśń na Adwent, która pojawiła się w tym wydaniu śpiewnika. Przybądź, Panie, bo czekamy, Twego przyjścia wyglądamy. Zwrotka według chorału opolskiego, zwrotka, melodia, przepraszam, według chorału opolskiego. Znam inną melodię, bardziej jakoś wpadła mi w ucho i w parafii lepiej się przyjęła niż ta tutaj prezentowana czy proponowana przez śpiewnik. Szkoda, że nie podano drugiego wariantu melodii. Są pieśni z dwoma, trzema wariantami melodii w śpiewniku, które wydaje mi się, że posiadają drugą czy trzecią melodię dla jakichś niszowych bardzo miejsc, typu jakichś regionów polskich, w których są wykonywane. Jeżeli tworzymy śpiewnik dla, powiedzmy, kościoła w Polsce, no trudno teraz podawać wszystkie melodie. Jednak pewne śpiewy mają sporo ciekawych wariantów melodycznych i dlaczego ich nie zaprezentować śpiewniku? Ktoś pewnie powie, że książka byłaby dwa razy grubsza. No pewnie byłaby troszeczkę grubsza, ale gdybyśmy zrezygnowali z tych różnych Aforyzmów, które pojawiają się na stronach śpiewnika, cytatów z ojców Kościoła, z doktorów Kościoła, z Pisma Świętego. No niekoniecznie sięgając po śpiewnik, chcę poczytać sobie jakieś mądre sentencje związane z muzyką. No na pewno jest to przydatne, no ale sięgając po śpiewnik jako organista nie oczekuję, że znajdę w nim piękne cytaty, które coś ciekawego mi powiedzą, a chcę melodii i chcę tekstów. Najlepiej, jeśli byłby to tekst kompletny, jeżeli nie ma tam błędów. Jedna rzecz, która jeszcze jest niepokojąca, dla mnie przynajmniej, to dział wśród melodii psalmów responsoryjnych. Melodia o numerze 685b, potocznie zwana melodią żydowską. Od lat jestem przeciwnikiem tej melodii w liturgii. Zastanawiam się, jaki cel miał umieszczenie jej w tym śpiewniku. Na pewno będzie promowana i propagowana w parafiach i skoro znajduje się w śpiewniku Siedleckiego, no to dlaczego organista się czepia i twierdzi, że jest niekoniecznie nadająca się do liturgii. I śpiewy z Taizé, które też zostały umieszczone w śpiewniku. No, często słyszy się od osób zajmujących się muzyką, że niekoniecznie są to śpiewy, które powinny pojawiać się podczas celebracji liturgicznych, podczas mszy świętych. No, wnioskuję, że ten śpiewnik nie tylko służy Eucharystii, ale również nabożeństwom i innym spotkaniom, z przykład przed wystawionym Najświętszym Sakramentem. No dlatego pewnie to usprawiedliwi pojawienie się tutaj śpiewów z Taizé. Dużym plusem śpiewnika jest wzbogacenie śpiewów łacińskich. Również jest osobny dział z pieśniami łacińskimi, ze śpiewami łacińskimi, których jest więcej na pewno niż w poprzednim wydaniu śpiewnika siedleckiego. Jest to też pewnym plusem śpiewnika.